Słuchaj, mam pomysł. Ja poszukam w internecie jakiejś pracy, którą moglibyśmy robić razem.
Mhm.
Pojedziemy, zobaczymy. Nuż nas przyjmą.
Wymyśliłeś sobie doskonałe zadanie domowe, ja sprawdzę, jakie odrobisz.
Ty chcesz, ja chcę. Myślę, że możemy działać, oczywiście.
I razem możemy. Mamy sprawę załatwioną.
Znalazłem agencję pracy. Wyjazd za granicę.
Jaką agencję?
Jedziesz?
No ale coś więcej, agencja pracy. Wiesz, jak to brzmi?
No,
Znalazłem agencję pracy, wyjazd za granicę.
ale pomaga się starszym ludziom.
Czyli taka agencja opiekunek, opiekunów.
Tak, coś takiego.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
O, pani też do agencji?
Tak, do agencji. Państwo też?
No my też.
Tak, pierwszy raz.
Pierwszy raz.
To jest siódemka, tak?
Tak.
Siódemeczka.
Proszę.
Dobra.
Dziękuję. Poprowadzi nas pani troszeczkę.
Młodych też przyjmują, czy tylko starszych?
Tak, tak. Wszystkich przyjmują.
Wszystkich.
Być może twoje przyszłe miejsce pracy.
Może twoje też.
Proszę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A tutaj jest miejsce, gdzie wszystko się zaczyna.
Dzień dobry.
Pani Ado, jest pani Basia u siebie? Tak? To proszę tutaj za mną.
To do pani Basi, tak? To jest ta najważniejsza osoba.
Tak, do pani Basi, tak. Tak, pani Basia tutaj wszystko państwu powie, wyjaśni. Dzień dobry. Pani
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Basiu, przyprowadziłam tutaj państwa, a ja uciekam na kurs języka niemieckiego.
Dobrze, dziękujemy,
Powodzenia.
Witam serdecznie.
powodzenia.
Dzień dobry.
Zapraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Taką najważniejszą informację i to, do czego się odnosimy, to żeby mieć to doświadczenie, nawet zdobyte w rodzinie. Opiekujemy się kimś starszym w swoim życiu, dziadkami, rodzicami. To jak najbardziej taka osoba z takim nawet zdobytym doświadczeniem może pojechać.
Jeżeli ktoś nie miał do tej pory takiego doświadczenia, nie miał, bo Paweł akurat jest w takiej
Ja nie miałem tam.
To również jest taka możliwość, to znaczy najpierw trzeba je zdobyć, my kierujemy do instytucji opieki społecznej.
sytuacji.
To są szpitale miejskie, gdzie można popracować jako wolontariusz w charakterze sanitariusza. I w tym momencie wystarczy taki okres miesiąca, prawda, intensywnej pracy i tym samym można pojechać do Niemiec w charakterze właśnie pracownika jako opiekuna.
Wszystko do załatwienia. Ja jednak mam wątpliwości, bo to daleko, bo to trzeba się rozstać z bliskimi, nie do końca wiadomo, gdzie pojadę.
To może ja zaproszę do naszego centrum dowodzenia, tak? Czy Bartek wziąłbyś może kurtki?
Okej.
Bo jest ciepło, ja proponuję się rozebrać.
No chętnie się rozbierzemy. Chętnie.
Dzień dobry, A&J Partners, Katarzyna Tyriakowicz, słucham?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy do centrum dowodzenia trafiliśmy?
Tak, czy mogę Pani pomóc?
Bo wie pani,
No mam małe wątpliwości po prostu, żeby wyjechać. I podobno tu pani nam pomoże rozwiać je.
Tak, chyba najlepszym przykładem będzie nasza pani Ela. Pani Ela właśnie wróciła z Niemiec.
Muszę Państwu powiedzieć, że każda z nas ma wątpliwości przed pierwszym wyjazdem. Ja również. Pracuję 3 lata. To robi Pani, co Pani robi w domu, czyli ugotować obiad, zaopiekować się tą osobą.
ale to jest obce miejsce, obcy dom, obce miejsce do mieszkania.
Tak, ale ten dom jest 2-3 dni obcy, a później już Pani kocha tą osobę, którą Pani się opiekuje. Są wdzięczni, bardzo wdzięczni.
A jak to właściwie jest z niemieckim, bo nie znamy?
Prowadzimy na miejscu kurs języka niemieckiego razem z modułem opiekuńczym. Mamy wspaniałą panią lektor, ona również pracowała jako opiekunka. W ciągu miesiąca 3 razy w tygodniu się spotykamy tutaj.
Nogi plączemy i robimy 3, 4 na bok, na bok. Opuszczamy nogi. I teraz tak, pamiętacie, tu był taki ruch. I mamy chorą siedzącą.
Drugi etap to moduł opiekuńczy. Panie pielęgniarki pokazują, tłumaczą, jak prawidłowo zachowywać się z pacjentem, jak prawidłowo przenosić pacjenta na wózek. Wszystkie takie czynności, które będą niezbędne na miejscu, nasze naleciałości, co ćwiczyliśmy w domu i to, jak radziliśmy sobie w domu podczas opieki nad rodziną, będą weryfikowane.
Jeszcze szlafroczek. Ten szlafrok może być założony na plecy, w zależności od tego, jak długo pacjent będzie przebywał. W czasie czynności, które wykonujecie przy chorym, zawsze nawiązujemy kontakt z chorym. Uprzedzamy o tym, co wykonamy i przekazujemy, wychwytujemy wszelkie informacje od pacjenta. Jesteśmy z nim w stałym kontakcie.
No zobacz, nie było tak źle wcale.
Nie, nie, całkiem ciekawa propozycja.
To prawda. Wziąłem, wiesz co, ulotkę.
No właśnie widzę, czytaj, co tam masz.
Zobacz, oferują legalna praca, wysokie zarobki, ubezpieczenie ZUS, bezpłatny dojazd, zakwaterowanie, to jest ważne, stała opieka koordynatora, bezpłatny kurs językowy, pomoc prawna w sporach z komornikami.
Mhm. Ważne, ważne. No, to co mówiła ta pani.
I zobacz, jakie fajne hasło mają, a dobro zawsze wraca.